Ćwiczenia wzmacniające mięśnie nóg i pośladków. Stopy ustaw na szerokość bioder, ciężar ciała przenieś na jedną nogę, ręce złącz przed sobą i podnoś prawą nogę do góry. Noga, na której stoisz, musi być lekko ugięta w kolanie, druga prosta, stopa flex, czyli palce skierowane w stronę piszczeli. Podnoś z wydechem nogę do góry. Staraj się, żeby w górze nie było żadnych ruchów bocznych. Sylwetka prosto, tylko podnosisz nogę do góry. Po kilku powtórzeniach zmień stronę. Ugnij nogę, na której stoisz. Druga noga prosta i do góry. Staraj się nie odkładać stopy na podłogę, chyba że stracisz równowagę. Ok.